Witam serdecznie w kolejnym odcinku Teamfight Tactics. Najgorsza z możliwych karuzel na świecie. Czyli same kuźwa szpatuły. Najprawdopodobniej item, którego w ogóle nie wykorzystamy. Brawo Riot! A teraz moi kochani widzowie, oczywiście zostawcie subskrypcję, dzwoneczkiem, łapkę w górę i wyczekujcie kolejnych filmów. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I będą wpadać często. Wszystko zależy. <laughs> Co i jak, nie? O, dobre mieczki są dobre. To jest Assassin, nie? Nie, Imbe- Imperial. No mopki. Co tam dacie fajnego? Zarzućcie jakimś dobrym itemem. Może być, może być łuk. Tych argumentów. Wszystkie są do bani, ale najlepszy jest ten. No, dajcie tutaj jakieś itemeczki tankowe teraz, albo łapkę z krytem. Eee, to nie, to nie. No, mamy taki nie najgorszy ten start, bym powiedział. Ale żebym wiedzieć, co grać, to nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Dobrze, Caitlyn tam strzeli, rozwali. Brawo, Caitlyn. Caitlyn Kelly, raz, dwa, trzy. Tutaj nas ratuje to, że mamy cztery jednostki, szczerze, jak na razie. I Jiggsa dwa, ale czy on jest wystarczający? Jeśli Caitlyn strzeli, to ta. No to ta, git. Powinien być win mimo wszystko. Ta, jest. Mamy sto H P dalej. Szczerze, to akurat na pierwszej karuzeli ja nie lubię mieć sto H P. No ale. Nie ma co się lubi, to się lubi, to się ma. Biłem sobie jakby poziom, nie? W sensie e, level upa zrobiłem. I jakbym wygrał, to bym tego Darka sprzedał. Ale widzę, co się dzieje. No i raczej jednak przegram. Więc tego Darka se zostawię i se go wstawię jako bodyguarda po prostu. Może to i dobrze przegrałem. Szybciej będę wybierał. Ciutkę. No i git. Wybieram przedostatni, nie ostatni. Może być. A może drugi. Jak mi gra da. Farta. Łapka z krytem. To jest to, co mnie interesuje. No i tyle z łapki z krytem. No to armor. W sumie eko mogę ten wziąć. Jako pasek. No. Co tu nam da? Ja bym chciał wygrać i nie tracić H P. Przynajmniej aż do golemów. Czy Ziggs jest w stanie to kernąć z Caitlyn do tego czasu? Wydaje mi się, że ta.
Ale mogę się mylić, no. Dobrze, mamy to. Oby takie H P zostało do golemów, nie? No. I cóż się tu wydarzy? O, lagi. He, to się wydarza. Fajnie. Ty, no weź tego Ziggsa ktoś bij. Co ty robisz, gro? Znaczy Ziggsa, Boże, Twitcha. Ty, no bijcie go! No co to ma być? On się sobie znikł jeszcze. Ja pierdzielę, no. Ten się wyleczy. Ty, ja to przegram, bo nikt nie sfokusował Twitcha. Ale T T F T jest posrany, nie? Przecież to powinien być fokus, kuźwa, Twitcha jako pierwszego. Blitzcrank, dawaj, dawaj, Blitzcrank. No i chu, nic nie da. Darek lepszy od Blitza. X D. No moby, zróbcie coś. Cokolwiek, no. Jakiś damage. No łuk to tak średnio akurat chcę. Łapkę skrytem byście dali. Miecz też może być. Swaina nie chcę. No. Czy te moje bodyguardy są na tyle silne, by wygrać? Swoją drogą ten Blitzcrank z przodu działa lepiej niż z tyłu. No, Caitlyn tutaj, tą, tą, tą M F-kę. Dobrze. No i Ziggs teraz. Cyk, cyk, bombeczka, bum. Jeszcze Caitlyn na poprawkę. Mamy to. Wbijamy siódmy na następnej. trzy dwa stage. Ja to się tam przejęzyczyłem z tym siódmym. <laughs> Chodziło mi, że wbijamy level, a nie, że siódmy. Siódmy w trzy dwa byłby hitem, nie? <laughs> Tak szczerze. Caitlyn, Twitcha, Twitcha, Twitcha. No kurde. Wygram to tylko dlatego, że on ma jedynki. I mówię to zupełnie serio teraz. Ale to są useless argumenty. Wybiorę ostatni. Bo mam jednego i raczej go będę grał. Tak, go socialite, a jak nie, to zawsze jeden jest spoko. Ale tak zupełnie serio. To ja mam totalnie gówno itemy. Tak totalnie. No, przegrywam na niego niestety. Aj, aj, aj. Łapka skrytem. Albo rózga.
Albo armor jeszcze. To chyba rózga. Będziemy mieć Ginso. No chyba to nie jest zły pomysł. Chyba. O, gościu gra asasiny, no proszę. Ale mi Caitlyn szybko wyjaśnili. Oj, oj, oj. W ogóle Trundle Assassin. Co to jest, kuźwa? Ja trafiam na jakieś trolli. I im to wychodzi. No co to ma być? Kto gra Trundla Assassina, ja się pytam. I kolejny z dwoma assassinami. I znowu biją mi Caitlyn. Mój główny carry se pada jak mucha. Jestem źle ustawiony w ogóle. Muszę wbić siódmy. Teraz po tych mobach. I na siódmym chyba zrolować trochę. No, mobki, dajcie coś. Łapkę z krytem najbardziej. No nie, no dali mi... O kurwa. Oj, szkoda, że nie mam łapki z krytem, poważnie. Bardzo bym potrzebował. Ja nie mam defensywnych itemów w ogóle. Tak w sumie. No nie no, Caitlyn jest za słaba jak na razie. Ja muszę chyba zrolować, no, bo zaczynam przegrywać za bardzo. Oj. Co tu mi daje? Janna, coś tam. Jakiś super healing. Dobrze. Żyk. Może być. Dobra. Jest ciut lepiej, ale to jeszcze nie jest to, czego ja chcę. No. Mamy trzech socjaliteitów. Czy to mi wystarczy? Czy ta Caitlyn będzie bić? Coś tam bije, ale za mało. Niedobrze. Łapka z krytem albo armor. To jest to, co chcemy wziąć. Łapkę z krytem, bo jest... Teraz Caitlyn powinna być jeszcze silniejsza. Ja mimo, że nie chcę, to będę musiał zrolować po upgrade'y. No, bez kitu. Mimo, że nie chcę, będę musiał. Ech. Ja potrzebuję ósmy. I to szybko. Ty, ale jestem tu headem. Przecież ja wziąłem łapkę z krytem i jej nie dałem na Caitlyn. Szczerze, z tych argumentów, no to to jest najlepsze. No.
No. Czy ja jestem w stanie to ugrać? Na ten posrany build? No nie jestem, bo kurde, gra to jakiś build z dupy, no. Trundle Assassin, kto to gra? I chłop ma osiemdziesiąt H P, ty. Wiecie, że już jest po mnie? Wiecie, że już jest po mnie? Koniec gry. Nie mam szans. To już jest po mnie, no. Bo znowu gra mnie w tyłek rucha. Taki dobry early game i poszedł się paść, bo potem w mid game i w late nic nie daje, no. Ech. To jest mój jedyny pomysł. <laughs> Nie mam żadnego defensywnego itema. Bo mnie gra po prostu zrobiła w balona. I by the way, ten gościu gra mój build. Bo trafił teraz Galio. I sobie nagle przeswapował i mu wyszło. No, X D. Dobra, koniec gry, odpadamy. Aj, aj, aj. Chyba jednak wolę te buildy takie z tego top pięć mety, a nie te takie późniejsze. Chciałem wam nagrać tutaj alternatywne też buildy, które są troszeczkę słabsze, ale wciąż silne. Ale chyba jednak bez mety jest lipa. Albo po prostu bez farta, bo nie wiem. To jest totalna porażka, zupełnie serio mówię. No nic, zapraszam was do subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!